Siemanko, dzisiaj jesteśmy w drugim odcinku na serwerze Hypixel i dzisiaj jest ze mną.
Kubbol, siema.
No i tak tam coś u niego wyje. Klasyk.
Karetka.
A co, przyjechali po ciebie?
Nie.
Szkoda. Dobra, i tak, dzisiaj to jest mój drugi odcinek z serii Zagrajmy na serwerach Hypixel. No, to idziemy, tak?
Tak.
Chodź, idziemy. Przepraszamy za straszne lagi, poczekaj, dobra, to za chwilę sobie zniknę ludzi. Oh my god, stopię się. Zgubiłem cię. <laughs>
Ja jestem przy tablicy.
Dobrze, czekaj, ja sobie wyłączę dźwięki. Przy tablicy.
To chodź na splew. 5 osób, 6.
Ale gdzie? Ty człowieczku, gdzie ty to widzisz?
Przy tablicy jestem.
Chodź w lewym górnym rogu TNT Run B. Oki?
Czekaj.
W prawym górnym rogu.
TNT B. TNT. Ile osób?
8.
Czekaj. TNT Run.
Jesteś?
Czekaj, już wchodzę. Chyba to.
Jesteś?
Nie, nie, nie to.
No. Oj, sorki, lewy górny róg.
Dzięki.
Oh my god, no sorki, ale jeszcze wbijesz. Nie, już nie wbijesz.
Dobra.
Lobby. I teraz... Dobra, ja sobie muszę zniknąć ludzi naprawdę, bo są takie lagi. O matko! Pewnie na nagraniu widzicie taką wielką różnicę pomiędzy lagami. I ja nie mogę, to muzyczka już mnie drażni. Chyba że wyłączyłem całą muzyczkę. Tak, słuchaj.
No.
W lewym dolnym rogu jest Wizards A.
No dobra, widzę.
No, ja jestem.
Ja też jestem. Znowu nie na tym samym. Czekaj.
Seriously?
Tak.
Lewy, dolny róg. Jeszcze możesz wbić. Lewy, dolny róg.
Ej, czekaj. To jest TNT Run, tak? Czy Wizard?
Nie, Wizards.
Ile osób?
12, 13, 4.
No dobra.
Jesteś, jesteś, dobrze. No i teraz już będziemy grać.
Nareszcie.
Wow, czarny ekran, przepraszam. Sorki za czarny ekran. Dobra, już. Tak, więc
Zaraz zaczniemy.
szukamy Kubbola. Słuchajcie, nie wiem, co to jest to Wizards. Pierwszy raz będę na takim czymś grał. O, tu jest Kubbol.
Pierwszy raz będę na takim czymś grał, na Wizards. I jeszcze wam tylko muszę coś powiedzieć, że Kubbol to tak naprawdę nie jest taki prawdziwy Kubbol.
Ja właśnie też.
To jest tylko na koncie... To jest mój kolega na koncie mojego innego kolegi. Tak. Oh my godness, co tu się będzie robić?
Ja nie wiem.
O, tu się strzela jakimiś kulkami, blaze rodami.
Wiem, widzę.
A! O, tu patykiem się można tepać.
A jak się też strzela? A ja nie wiem, jak się...
A strzela się klikając prawym na Blaze Roda. Oh my godness, jak widzicie, nawet nie wiem, w jakim ja jestem kolorze, ja jestem niebieskim.
Ja też. W ogóle... What the hell, co tutaj się dzieje?
Defense Ward jakaś. Jej moc jest niewyobrażalna. Strzelamy. Co tu się dzieje w ogóle? O matko, ja mam laga. Przepraszam za laga.
U mnie w ogóle wszystko spada.
My godness, co tu się dzieje?
Tutaj w ogóle jest... To jest podwójny skok, a ja nie wiem, jak się strzela. A dobra, już wiem.
Blaze Rodem prawym.
Ja mam motykę.
O, super.
<laughs>
Tu jest czerwony, widzę. Próbuję go ściągnąć, ale coś mi nie wychodzi.
O, giń czerwony. A!
O co tutaj chodzi, ty?
A ja mam przybliżenie, what the hell, co się dzieje? Czy mi przybliżyło? Giń czerwony. Gincie.
Tak, tu mamy podwójnego Steve z jumpa. My godness.
Wow, co tutaj się dzieje?
O matko! Jak użyjesz Blaze Roda, to możesz rozwalać domy.
Aha, to idę się rozwalić.
Ja też sobie właśnie rozwaliłem i próbuję wbić do innej chaty, ale już nie mogę.
Ała, zginąłem.
O, wbiłem, dobra.
A ja sobie idę stanąć. O nie, spadłem. <laughs> Dobry.
I tak, więc...
Giń!
Tak. Nie wiemy, o co tutaj chodzi, więc jeżeli ktoś skuma, to proszę, żeby napisał.
O, zabiłem kogoś.
Ale nawet nie wiem, jak się zabija. <laughs>
Nie, po prostu się strzelam.
O, lag.
Giń!
Jestem w niebieskich?
Bye, bye.
Tak, o, Kubbol. A dlaczego ty masz takie super strzały?
Nie wiem. Po prostu se strzelam.
O nie, ziomek mnie za chwilę zabije. Ej, pomóż mi.
Lecę! Giń.
O, no ja też te takie strzały. A skąd ty masz haczkę?
Co mam?
Haczkę.
Ja nie wiem.
Już na początku miałeś? O matko, co to jest?
What the hell, co się dzieje?
To jest jakiś pojedynek czarodziei.
Aha. <laughs> Właśnie widzę. Tak. Ała, ktoś mnie bije. Ała, padam.
Jakieś Chińczyki.
No właśnie widzę.
O matko, ale lagi. Ale mnie wywaliło gdzieś. O matko, ale...
Ja już prawie ginę.
O matko, nie!
Gincie czerwony!
Ej, przybliżyło mnie.
Właśnie mnie też tak przybliża, nie? Nie wiem, jak to się robi. Giń.
Ale masz fajne strzały. Ła! Ktoś we mnie strzela z Blaze Roda chyba.
A mi się good ładuje, what the hell.
Tak. Co ci się ładuje?
Good.
A good to jest Bóg.
O matko, jak my tu strzelamy w siebie, jak jest z ziomkiem.
What the...
To chyba trzeba przejąć to pole. No już tam do ciebie lecę.
Ja nie wiem, co się tutaj robi. Wow, czerwony! Z diamentową motyką! Co się dzieje i czemu ja latam? What the hell?
Przepraszam za lagi, ale czuję, że mam lagi. O nie! Szybko mi pomóż przy punkcie.
A ja jestem przy punkcie, o, zginąłem.
O nie, padłem.
O, cześć. Cześć, widziałem cię. A idę sobie poskakać na lodzie.
Dobra, ja tam trochę będę strzelał. Dobrze, teraz trzeba szybko podbić punkt.
A ja se skaczę po lodzie.
Co, ja już jestem czerwony?
Spadłem.
Dobrze, przejęliśmy punkt alfa. <laughs> Cokolwiek to znaczy.
To idziemy przejąć punkt beta.
<laughs> Alfa, beta i X-ray.
Nie.
Takie punkty X-rayowe. Lol, tu w ogóle jakiś ziomek tutaj strzela jakimiś kulkami kolorowymi. U mnie na nagraniu to będzie widać.
No,
Ale na tym serio są lagi. Wow, wywaliło mnie w kosmos gdzieś.
właśnie też mi teraz coś tak laguje. Idę przejąć ten punkcik, szybko!
No i taki Blaze Rod to jest taki prawdziwy Blaze Rod.
Ta.
Szybko trzeba nawalać. Oh my godness.
Team Red przejął.
Ale rzeźnia.
Ej, przejęli nam punkt. Ała, a ja przejmuję.
Ej, no próbuję to przejąć też, ale nie mogę. O!
A ja cię widziałem.
Serducho.
O, zginąłem.
A ja mam serducho.
Nie.
Na gdzie mam farta. O, super, zabiłem kogoś. I dostałem w ogóle kompas.
Ja też mam właśnie kompas, on pokazuje, gdzie są typowie.
Aha, dobra. Żeby nikt się nie kampił, nikt, dobra. O, ja mam laga.
A ja strzelam w typa. Idę go zabić.
O matko, ale ja mam lagi.
Gincie, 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 gincie.
Przepraszam za wszystkie lagi, ale to już nie moja wina, tylko serwera.
A wy gincie. Wow.
O nie, ja umarłem.
Przejmują nam punkt! Nie ma.
Ja umarłem, przepraszam.
Tutaj w ogóle jakiś typ ten. Tutaj nam zamraża. Jeszcze mnie ten.
Ja widzę, ja w ten lód nawalam, żeby go rozwalić.
Ciu, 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 ciu. A, gincie, gincie, gincie! Bić ich! Ciu.
Ale ja mam głodka strasznie mało.
Ała. A ja ginę.
Aha, głodek to jest tak jakby mana.
No właśnie, no. Mi się życie nie regeneruje.
A mana to jest tak jakby jakaś energia magiczna. Ale tutaj to tak ładnie jest zrobione. Ej, tutaj nasz ziomek może zamrażać.
No właśnie wiem, widzę.
A ja tak nie mogę.
A jeszcze mam motyką.
O nie! Jak zobaczycie pewnie u mnie, ja utknąłem w lodzie. Dobra, już się wydostałem.
No. Gin czerwony! Dobra, ja zabiję go. Dobry.
A ja tutaj znalazłem sobie fajną kampę.
O ty. O ty, ty.
I teraz mogę strzelać w całą mapkę.
A, lol. Jak ty się tepnął? What the hell? Gin!
Masz taki defense ward, to jest zwyczajny patyk.
No ja wiem.
I nim się możesz teleportować.
Jak?
No po prostu go używasz, tak jak strzelasz. Ja już nie mam many, więc się muszę tutaj wkopać.
Aha, bo ja nie mam tego głodu. Aha. Fajnie.
Właśnie też głodek to jest tutaj mana. A fuck. O nie, spadłem. Dobra, mam nadzieję, że... O!
Tak?
Dobra, skoczyłem, bo ja tutaj próbuję wejść na kampę, jak widzicie.
<laughs> Nie.
No nie, nie mogę tutaj doskoczyć.
Ja już jestem na kampie.
O, jestem na samym szczycie budynku.
LOL! Aha, ej. A jakby coś, to u mnie ten Desert Ward rozwala bloki, te inne gówna.
A ja tam strzelam w kogoś, chociaż nie mam za dużo many. Team Blue is close to victory.
What the hell? Klocki na mnie lecą. What the hell? Co się dzieje?
No właśnie, też tak czasami jest.
Nie, przejmuję nam punkt! Nie! Nie ma! Ty, ty, ty.
Wow, ale oberwałem!
Gincie, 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 gincie.
Fuck, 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 fuck. Dobra, wyhamowałem.
Jest, zabiłem typa. Dobre. Gincie, gincie. Zabił mnie, fuck.
Au! O matko, co tu się dzieje?
Właśnie nie wiem, co tutaj się dzieje.
Tutaj jakiś skin, nie pamiętam kogo to.
A! Klocki na mnie lecą.
A, szybko! Defense ward, defense, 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 defense. O matko, mana, mana, mana.
A użyj prawym i to przyciąga do ciebie klocki.
Nie, u mnie to takie coś, że...
A u mnie to przyciąga klocki, ty.
I tak wyrzuca?
No, no.
No, a ja tak niestety nie mam. A ile już zrobiłeś osób?
Ile zabiłem? Czekaj, a gdzie tutaj ten pisze?
No, nie piszę nigdy, po prostu się liczy, bo ja zabiłem aż...
Właśnie. Ja już zabiłem chyba z 10.
No ja zabiłem dopiero jedną.
Aha. Ja już 10 zabiłem.
Matko, ale więcej na to nie wejdę, bo są takie straszne lagi.
Desert Ward.
Wow! Gościu tutaj we mnie strzela.
A ja użyłem klocków.
A ja chcę haczkę.
Klocki. Ha. Leć. <laughs> A ja sobie idę porozwalać całą mapę.
A jak ja używam prawym tej różdżki.
Jej. Więcej klocków, dawać mi więcej. Resztę. <laughs> Ja chcę ich więcej. Klocki na mnie lecą.
Tutaj ktoś był, przed chwilą widziałem. Ale on zniknął, czyli pewnie użył... <gasps> Tu jest granica światów, czyli możemy tamten świat w ogóle sobie rozwalić. Nie, nie możemy. No dobrze. Dziwne. Dobra.
Aha.
Wow, tu jakiś deszcz klocków na całą mapkę. Matko, ale ta mapka jest zniszczona już.
Ciu, ciu, ciu. Strasznie.
Ale to w końcu jest pojedynek czarodziei, tak? Nikt... O matko, znowu będzie deszcz.
Klocki lecą. Nie.
Tak. Nie wiem, jak tu się wybiera klasy, ani nic. Nie wiem, czy w ogóle tu się da wybierać klasy.
Ja też nie wiem. Tutaj chyba się dostaje klasę.
Tam widzę punkt, który byśmy musieli przejąć. To jest mniej więcej na środku mapy, myślę.
A ja idę zabić. Gin! Gin, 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 gin.
Ej, na środku mapy jest punkt, który tak...
Wow. Chodź tu. Przyciąganie klocków.
Chyba na środku mapy. Ja wiem.
Gin!
Który by trzeba było przejąć. Dobra, i my już przejmujemy na środkowy...
Chyba cię widziałem. Zabić. Ojej, zabiłem typa.
Hihi.
Dobra, tutaj. Wow!
Już mam 12 kil.
Kolorowymi pociskami w nas. Ej, ja mam full diaksów.
Wygraliśmy! Ja też, wygraliśmy. Yeah.
I wszędzie pisze you win.
Wiem. Jej!
A u ciebie te diaksy coś robią?
Nie, ja ich nawet wyrzucać nie mogę.
Też nie mogę. Ale ja mogę latać.
Ja też.
O! I teraz pewnie nas przyniesie do lobby. Tak! Więc... Halo, Kubbol?
No.
Dobra. Chyba ci spadły słuchawki. Teraz wchodzimy na...
TNT Run? Czy na Spleef?
Możemy wejść
Chodź może na Spleef.
na Quakecrafta choć może.
To chodź jeszcze może Splefa i wtedy na Quakecrafta.
Dobra, spoczko. Teraz wchodzimy na Splefa. Jakiego Splefa?
Czekaj. U mnie w lewym dolnym rogu 7 osób.
Tutaj?
No tak.
Wszedłem? Tak, dobrze. Pewnie już w poprzednim odcinku widzieliście TNT Run. Nie, Bowspleef, przepraszam.
Jakie Spleef.
A jak nie widzieliście, to zapraszam do oglądnięcia. I no. To jest dopiero 13 minut, więc może potem zagramy nawet jeszcze Bliza. Jezu, ty mieszkasz koło szpitala, <laughs> czy co?
No nie, u mnie cały czas jeżdżą karetki. Nie, nie wiem, co się dzieje.
No tutaj też sobie popływam. O.
A ja sobie idę posiedzieć na ławce.
O, hehe. O, a też sobie poawczę.
O, jakiś typo się topi.
Niam, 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 niam.
A to jakiś typo się topi.
Fajnie. To się top z nim.
Okej.
O, szybko!
Szybko ogarnąć jakieś miejsce. Ja sobie tutaj stanę. No, szybko dawać mi łuk, ja już chcę strzelać.
Jeszcze mi napiszcie w komentarzach, czy chcecie na przykład odcinki z Call of Duty 4 lub z League of Legends.
Seriously spadłem.
Już padłeś?
Tak.
To mnie oglądaj i powiedz, kto we mnie strzela.
Dobra. Na razie sobie biegasz. Uważaj. No. Na razie widzę tylko, nie, z 40 dziur.
Oh my godness, ktoś.
Uważaj! Z tyłu! O, by prawie spadł.
No wiem, przeze mnie prawie. Ła! O, prawie zwaliłem kolejnego.
Aj. Uważaj! Za tobą!
Where?
Uważaj, nie!
Ła! Widziałem pode mną dziurę.
No. Żyłeś na jednym klocku. Dawaj, traf go. Uj, prawie.
Centymetrów. I tak, no.
Uważaj!
Wow! O, ale poleciałem! Widziałeś to?
Tak, widziałem. Właśnie też się tak zdziwiłem.
O, czyli teraz już wiemy.
Spadł. Jezu, jaką miałeś fuksa, że nie zginąłeś. A ja sobie podejdę.
To nie jest fuks, to są umiejętności, wiesz, Kubbol? To są umiejętności.
Tak, tak.
Wow! Ej, co to było?
Uważaj. Uważaj! Jezu, abyś prawie zginął.
Może tak jak Mandzio? Znaczy, mam nadzieję, że nie zrobię tak jak Mandzio, że wpadnę we własną dziurę. Jaki parkour już leci? Sporo osób jest już jak na takie.
8 osób zostało.
Wow, ale tutaj ta dziewczyna nawala.
7.
Ej, no lol, tu TNT nie spadło, gdy ja uderzyłem, nie? Wow! Tam się kampią ludzie.
Uważaj! Uważaj! Strzelają w ciebie!
Ło! Widziałem, że pode mną TNT zniknęło. Tu jest ten Ash z Pokemonów, jak ktoś oglądał. <laughs> Tak. A! Dziewczyna mnie zwali za chwilę. Nie! O, też spadłem. I to we własną dziurę. <laughs> Tak więc teraz wpisuj lobby.
Widziałem. Dobra.
Lobby.
Już jest.
I teraz idziemy na... No. The Blitz Survival. Dobrze. Więc teraz... O, Witcher.
Choć może na Winter 4 osoby. 5.
Winter 4 osoby szukam.
5 już.
Dobra.
A, dobra jesteś.
Tak. Nie wiem, co to za mapka chyba. Nie wiem. On tutaj Trollface biega. Joel. Cześć, Joelu.
Szynka, dawaj mi szynkę, ty świnio.
<laughs> Szynka.
Dawaj, jestem głodny, dawać mi szynkę.
Dobrze, za 30 sekund się rozpocznie.
O, Herobrine rozwalony. Lol.
Gdzie Herobrine?
A, tutaj gdzieś. Czekaj, o tu.
O, tutaj nam SKKF gdzieś biega. Widziałem. Gdzie masz Herobrine'a?
Ja? No nie wiem, poszukaj.
Zgubiłem ci całkowicie już. Dobrze, za 5...
A jestem za tobą.
Dobra. Aha.
Dobra, 3, 2, 1.
Dobrze.
A ja...
Wybieramy sobie klasę jakąś. Wow, sporo ich tu jest. Możemy dostać armor.
Chyba dodali.
Coś. Ja też.
A ja sobie pójdę na skauta. Nie wiem, co daje scout, ale idę na skauta.
Scout daje, że masz kilka potek szybkości.
A, to sobie wezmę skauta.
Ale ja chyba wezmę sobie Archera.
Archera?
Nie, ja sobie wezmę Knighta.
A, to bierz sobie Knighta. A już wiem, na którą skrzynkę się rzucić.
Ja już też to mam upatrzoną.
Ja też.
A 30 sekund wylosuję. Koło mnie jest jakiś zombie dziwny. Ogolony. O, ogolony zombie.
<laughs> Co? What the hell?
Szukamy Kubola. Kubbol.
Co?
Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie?
Skacze.
Dobra. To biegniemy za mnie, nie?
Jest tam. No dobra.
Potem tylko zapamiętaj kierunek.
Mhm.
Jeszcze raz dla pewności wybiorę Knighta. Dobrze. I 3, 1 i lecimy, dobrze.
Zobaczmy te.
Mam hełm, ale nie mam miecza na razie.
A ja mam tylko te.
Dobra, nie mam miecza. Dobrze, i biegniemy już za mnie.
A ja mam siekierkę jej.
A ja za chwilkę dostanę mieczyk. I mam sporo do zrobienia jedzonka. Dwa chleby mogę zrobić. Ej, tu jest skrzynka. O, pusta.
Zabrane. Jestem kocioł, jakby coś. Nie bij. <laughs>
Chodź prosto. O. Tutaj widzę, że ziomek ktoś tutaj biegnie, ale my biegniemy ciągle prosto, bo <laughs> jak pewnie wy też widzicie, te tekstury mi się nie załadowały i tam jakąś skrzynkę widziałem.
Dobra, dawaj na niego, chodź.
Ale ja miecza nie mam, poczekaj za chwilkę.
Chodź. Czekaj, ja go klepię, ja go klepię, ja go klepię. Klepię, klepię.
To klep go dawaj.
Oh shit. Damage. Fuck, fuck my damage.
Tej pięścią go biję.
Ucieka.
Wieje. I ja za chwilę dostanę mieczyk.
Shit.
Ała! Walnąłeś mnie.
Dobra. To mi nie podchodź.
Za chwilę będę miał mieczyk.
No dobra, już go nie gonię, bo to nie ma sensu.
Ło!
Uważaj, chodź szybko do mnie.
Wiem i 1, 2.
Dawaj, oraj go. Ała, zginąłem, dzięki. Zabiłeś mnie.
Sorki.
Zabiłeś mnie.
Ale go też zabiłem. Niefarcik spowodował, że nasz nieszczęśliwy Kubbol też umarł.
Bo mnie zabiłeś.
Oj tam, oj tam, cicho. Nikt tego nie widział, nikt o tym nie słyszał.
Tak, tak.
Tak więc...
Ja w tym czasie se pójdę na TNT Run, jak tam grasz.
Dobrze. O, skrzyneczkę znalazłem. O, mamy wędkę. No, ja mam.
Po co ci wędka?
Nie wiem. Ale tu sporo skrzynek widzę. Mam swój mieczyk.
Ile ludu biją na TNT Run? Wow.
Sporo, sporo. O, krowa. Zabijemy sobie Mandzia. O, mam kamienną siekierkę, super. 4, 4.
Ja miałem drewniany.
Napiszcie mi w komentarzach też, co jest lepsze. Czy drewniany miecz, czy kamienna siekierka.
Kamienny miecz.
Ale czy kamienna siekierka, czy...
Ten, drewniany miecz.
No nie wiem, to dodaje tyle samo damage'a. Matko, ale klatkuje strasznie.
O, mi już odlagowało. Ja sobie biegam.
Mi już też tak troszeczkę.
Sobie biegam na TNT Run na F5.
Drzewo mi się nie załadowało.
Dobry.
Mamy speed buffa. Ciągle.
Wow. Jakby mnie ktoś prawie ściął.
Dobrze.
O, wow, wow, typu mi ściągnął.
Już? Tak szybko przegrałeś? <laughs>
Nie, no co ty.
Idę za kolejną skrzynkę chyba, tak?
A, szybko tu.
I za chwilkę i idziemy na spawn, bo za chwilkę się zespawni gwiazda. Mamy no dość dobre rzeczy, a poza tym na spawnie jest enchanting. Więc może jak dorwę Gwiazdkę to... Bym potrzebował jeszcze troszeczkę expa, to bym sobie siekierkę zenchantował. I by była troszeczkę lepsza.
Miecz. Ci radzę miecz zenchantować.
Ale tutaj sobie podepczemy zboże. O, skrzynka tam jest, tylko jak tu się wchodzi? <gasps> Ziomek, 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 ziomek.
Wow.
Chyba SKKF. Nie, nie SKKF. Kochanie ziomka, on mnie nie widzi. O, ale combo. O fuck! On ma kamienny miecz! Kamienny miecz ma! O, przegrałem.
Aj. Aj, musisz chwilę zaczekać, bo kończę TNT run.
Poczekaj. W takim razie, no niestety odcinek się nie powiódł, ponieważ miało być jedno zwycięstwo. Dobra, to tam skończy się, już pożegnamy.
Okej. O nie, spadłem. A jeszcze nie sam. Spadłem już na ostatnią warstwę.
O.
Już zostało mi 10 graczy. Już jakiś typa chciał mnie podciąć, ale mu się nie dałem. Wow.
Good luck it parkour. Życzę mi powodzenia w parkurze.
Wow. Wow.
Oni myślą, że jestem aż tak słaby. A co to mam zrobić? A, dobra. <laughs> A, dobra.
Dobra, spadłem.
A teraz sobie przechodzę parkura i czy mógłbyś go też przejść?
Gdzie jest?
Jak wejdziesz na... Dobrze, to w takim razie idź na main lobby. I tam gdzieś powinienem być. Trochę luda się tu pojawiło.
Ja mam zegarek.
Dobrze, i teraz... Ja jestem koło spawna, jestem...
Czekaj, gdzie był ten parkour? Tutaj?
Nie, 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 nie na parku, po prostu wejdź na main lobby i ja tu jestem na schodkach.
A, dobra.
Obok niebieskiej dziewczyny.
Czekaj, albo chodź tutaj na portal. Czekaj, czekaj. Chodź.
A ty mnie w ogóle widzisz, czy nie?
Muszę użyć zegarka zaraz. Chodź koło fontanny. Stoję.
Gdzie ta fontanna była? Dobra, widzę fontannę. Chyba ta.
Tam stoję.
Nie, to chyba nie ta. A sporo jest tych fontan?
No nie wiem, wiesz. To musisz... Ja możesz zauważyć ze spawna, jak wejdziesz na main lobby.
No właśnie, tam byłem już i tam widziałem jedną, to poszedłem.
To chodź jeszcze na drugą. To zaraz z drugiej strony.
Okej, to już lecę. Druga. O, jest, dobrze. Widzę jakąś. Matko, ale lagi.
Ja? Ja nie mam.
Czy mnie strasznie klatkuje.
Dobrze. Więc szukam cię już. O, Kubbol. Siemanko, chodź.
Okej, poczekaj, bo zegarek mi się zlagował. Dobra, gdzie ty jesteś? Aha, to, okej.
Chodź i tak, no. Dziękuję za obejrzenie odcinka. No co, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No, jeszcze na koniec tam czarny ekran się zrobił. No, dobre zakończenie, dobrze. No, to na razie, cześć.
Tam.